Hej, siemano, na moim kanale w nowym odcinku dzisiejszym. E, powiem wam tak, dzisiaj jest wtorek, trzydziesty. Nie wierzycie, proszę bardzo, u was będzie odwrotnie, bo to kamera. trzydziesty i powiem wam tak, obiecałem, że będzie bunkier, więc będzie bunkier. Ja się tutaj pomału szykuję. W takim sensie szukam dobrej latarki, bo miałem. I teraz ją gdzieś zagubiłem, ale żeby nie przedłużać, będę z mm, jedną osobą dorosłą, która tam już nieraz była, więc zna i mnie tam oprowadzi. Więc szykujcie się na odcinek, subskrybujcie kanał tam na dole, a teraz oglądajcie dalej. Już widzowie czekam. Już dotarliśmy, widzowie. To jest strzelnica.
Ty, znaczy... Poczekaj. Musimy tamten, bo tutaj się kończy. Czyli i ona ma dwieście metrów i zobacz.
O.
I stopniowo taki spadki ma, widzisz? Że jak strzelasz i pocisk opada, to coraz niżej, coraz niżej i tak samo opada dach. Czyli takie są stopnie, widzisz?
No. Też za mnie powiedziałeś? <laughs> Chaszcze.
Jak kamerujesz, czy ja iść pierwszy? Bo tu mamy wejście, jak chcesz z kamerką, to możesz sobie...
Na razie. Możesz iść pierwszy, ja ci nie tam. On tu obok. Jak już. U.
Ja się schowam, a ty sobie zrób wejście z kamerą, jak chcesz. <laughs> Fajnie?
Ale długie.
No przejdziemy się, to ci pokażę. I widzisz, jak idziesz, to masz to stopień, to stopień,
Widać nawet. Na kamerze.
bo tam strzelają, a tu masz, dawno, wcześniej to jeszcze były takie tarcze tutaj. I z, wiesz, z wysoka wystrzela i stopniowo pocisk opada. Więc z torem lotu. I jak opada, to już wiesz, coraz mniejsza wysokość.
No to.
Chcesz się kawałek przejść?
Może.
Rzeczywiście, rodzynka będziesz miał na koniec, bo tamto... I co kawałek masz takie właśnie punkty tutaj. Też to sobie zobacz.
Już tylko pokażę widzom.
Dobra.
Czyli co kawałek są takie punkty. Nie wiem, jak to się nazywa, do czego, ale
Wyjście ewakuacyjne pewnie.
chyba tak. Tak, dobrze mówisz.
No.
Jeśli powiedzieć, żeby wiesz, więcej subów było.
Zachęcam was do subskrybowania przy okazji tam na dole.
Jak dacie odpowiednią ilość subów, zobaczycie w nagrodę najciekawszy bunkier na koniec.
<laughs> Ta.
Zachęcam do lajkowania. Wtedy będę wiedział, czy jesteście ciekawi, żeby zobaczyć. O, i tu masz kolejne wyjście ewakuacyjne.
O, zapomniałem, że tu stopień jest. Fajne, fajne klimatki.
I przy każdym wyjściu ewakuacyjnym stopień, czyli jak rzecz pocisk opada. Tutaj masz przejście i połączone z tym wyjściem ewakuacyjnym.
No, tutaj jest przejście połączone z tym wyjściem obok. Okno na świat.
A jak nagrywasz? A jak strzelają, to puszczają człowieka jeszcze. Jak jest na Filipinach, ile co kosztuje, że potem jest dużo taniej, wiesz, że to
Widzowie, po... To już się ciemno zrobiło. Majne widzowie.
błotko nam się robi.
Chyba nie.
Nie takie straszne, straszne to będzie dopiero dalej. Zbliżamy się, sufit się podwyższa. Kolejne podwyższenie.
O, tu dobrze widać. Strop.
I z każdym kolejnym pomieszczeniem wyjście ewakuacyjne. Tutaj już zmniejszone. I prosto na dół. No i sobie.
O, ale słup. No to...
Słupy się ciągną wzdłuż strzelnicy razem ze strzelnicą. Do czego służą? Piszcie w komentarzach.
No i dalej niestety, ale musielibyśmy
Zawrócić.
utytłać sobie nogi po kolana.
Tak, w piasku. Dobra, to jedziemy.
Dalej punkt strzelecki i stąd fajnie widać z daleka, jak się stopniowo poziom y, sufitu obniża.
No nawet widać. Dobra, widzowie. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie.
Strzelnica dwieście metrów długości.
To jest lokalizacja numer jeden. A teraz będziemy jechać do lokalizacji numer dwa.
Tak.
Więc czekajcie dalej.
Jak jesteście ciekawi. Jedziemy teraz wzdłuż strzelnicy naziemnej. Tu się do zatrzymywania pocisków, znaczy tutaj punkt pierwszy.
A i widzowie, na koniec będzie rodzynek. Nie będę zdradzał wam. Ale oczekuję od was dobrej reakcji, dużo subów, lajków, komentarzy, bo tam na rodzynku trochę buty się upaprają. Będą brudne. O, tarczę. A, z flashem jest. Czemu mi nikt nie mówi?
Pozycje strzeleckie. Stanowiska
Śmieci.
śmierci. Tarcze strzeleckie. Teren się podwyższa. Do broni krótkiej pierwsze tarcze.
Widać, że to aktualne jakieś.
Mhm. Tutaj jak jest coś, to trzeba tutaj zamykamy. Kolejne stanowiska do różnych rodzajów broni. Broni strzeleckiej.
O, tu długie strasznie. Majne widzowie. <laughs> Ta miejscówka jest fajna, bo można przejechać samochodem.
Gdzieś tutaj jest ukryte wejście. Przysypane.
A to czasem nie jest to?
Ludzie tu kiedyś pracowali.
No widzowie, bo tutaj ogólnie to wszystko, co wam pokazujemy, to są wszystko z zakładów zbrojeniowych. Dobrze mówię?
Mhm.
I to wszystko jest połączone bunkrami podziemnymi.
Więc z ostatniej strzelnicy, której byliśmy podziemnej, gdzieś tutaj jest wejście, że przejście podziemne do tamtej. Niestety przysypane nie powiedzieć.
Musisz uważać, bo tutaj są korzenie. Dobra, na razie tu zrobię cięcie.
Też sobie wyskoczyć i...
To jest całe takie długie. Widać, że używane. Macie tablicę z bliska o dziury. Tą lokalizacją, widzowie, jest opuszczony dom z drugim pomieszczeniem. To znaczy przedostatnią, bo jeszcze bunkier. Czyli tutaj się paliło dom. Jedna część.
Tutaj tak mieszkali w domie.
Tutaj jedna część była ta spalona, paliła się. Jakieś sudoku.
Co? Co?
Nagrywam.
A.
W sensie nie.
Tak wygląda w środku. Nie za ładnie, ale jest. Co tutaj pogrzebać?
Przed spalonym bezdomny byli.
Tutaj pewnie mieszkają już bezdomni. Ła, pułapkę bym się.
W porządku?
Ta, w pułapkę prawie się wplątałem. Na myszy.
Tutaj to powiem ten... Nagrywasz? Nie.
Mhm.
Jak chcesz, to daj pauzę, to będzie ja, o, ja po prostu...
Tak to wygląda w środku. Spalonej części. Tutaj się coś... Jakiś... Tu jest na zewnątrz.
Dobra, twoje. Uważaj do nogi.
Jak widzicie.
Ogólnie dom w środku lasu.
W środku lasu, koło... Dom w środku lasu, koło torów.
Koło leworęczne.
Trzeba uważać pod nogi, majne widzowie. O, i strych.
Zostanę za tobą, zrób sobie.
Jak widzicie, lasek.
Kaseta wideo.
Gdzie? O.
Ktoś filmy może oglądał.
<laughs> Ta. Przed spaleniem się. Domu. Tu jeszcze jakaś rura stara.
Budynek gospodarczy, tam studnia.
Tam gdzieś dalej studnia.
Ktoś, kto by ciekawie mieszkał, bo dojazd jest raczej samochodem. To baza terenowa.
Idziemy dalej. Tu eternit, tu jakaś łopata. Pół łopaty.
A tam są tory. Jak widzicie, ja sobie nie wyobrażam, jak ktoś tutaj mieszkał. Tutaj co chwila jeżdżą. Tutaj jest studnia. No nic nie widać. Echo! O, jest woda. Słychać. Czyszczę stare ogrodzenie.
Ale. No tutaj.
No i takie gospodarstwo. No a teraz lecimy do bunkra. Czyli bunkier. Majne widzowie. <laughs>
Wszystkie trzy miejsca są połączone podziemną, przejściami.
Otóż jesteśmy w bunkrze, widzowie. Jak widzicie, są dziury różne. Tak jeszcze pozostałości. A teraz główną atrakcją jest góra. Jak widzicie, bardzo stromo jest.
Bezpiecznie, trzeba uważać.
No i cała atrakcja dzieje się tutaj, majne widzowie.
Dla ludzi o słabych nerwach proszę wyłączyć kamerę.
Dla ludzi, którzy nie są w stanie oglądać tego filmu, prosimy o przerwanie filmu lub przewinienie do przodu. Tutaj ogólnie możecie się dziwić, dlaczego tyle rdzy, bo tutaj były przechowywane woda po aż ten sufit. Tak, dobrze mówię?
Tak,
Tutaj widać.
osmolone, czyli zabezpieczone przeciw Ciekanie wody. Schody całe w wodzie.
No i to wiadomo, co woda robi z metalem, rdzę.
Zawory wody. Filtry. Zaraz się. Teraz ja. Już.
A tam są drzwi, drzwi, przejście do następnego pomieszczenia, takiego jak ten.
Przejście.
Może trochę słabo widzicie.
Zaraz zobaczycie dokładnie. Tu jest wylot powietrza. Teraz ja.
Dam radę.
Na pewno?
Nie, ale dobra. Tutaj widzicie coraz gorsza rdza.
Błotko mamy na tym.
Tutaj słyszycie pewnie echo.
Uuu. Czujemy się jak na stacji metra.
Jak jesteś...
Dla ludzi o słabych nerwach proszę tu nie wchodzić.
O kurde, zszedłem, widzowie.
Dajesz radę?
Daję. Tutaj jest filtr bodajże.
I tutaj mamy przejście połączone z tym, co pierwsze było, tam wejście, co na początku filmiku było nagrywane. I tu są filtry wody, a tam zawory oczyszczające wodę. Okno do powietrza.
Widzicie błotko.
Dajesz radę.
Daję zaświeć. O, widzicie? Teraz dobrze. Jak jesteście w takich miejscach, to uważajcie na siebie. Najlepiej jakieś buty lepsze założyć. No a ścioranie?
Bardzo powoli, żeby się nie przerzucił.
Tak. To. Chyba.
Nie ma już ma.
Kurde. Nie strasz, proszę.
Nie, to ślisko, uważaj. Naprawdę
Tutaj jakieś kolejne yy, rzeczy.
Ej.
A my zostawiamy bez światła.
Aha. Stań tu w przejściu, będziesz mnie widział. I tu mamy mokro. Chcesz zajrzeć? Mhm. Masz, nagrywaj. Tu mamy wyjście w razie czego ewakuacyjne. Oczywiście woda tam dokąd smoła.
Oła, się w głowę walnął.
Tam dalej te rury.
Nie widać. Musisz zaświecić.
Mogę podejść, jak się będziesz.
O tak. O, teraz widać mniej więcej. Jak widzicie, są rury i to też jest takie duże jak tu. No.
Tak, kciuki i można przewrócić. Idziemy jak po lodowisku. Czujemy się jak na lodzie.
Tak, bo to jest bardzo śliskie i takie bagnowate.
No centralnie jak na stacji metra. Czujemy się, jakbyśmy czekali w podziemiu na pociąg na stacji metra.
Na żywo. Gdzie ten pociąg? Spóźnia się.
Może nie ta stacja.
<laughs> A nie, stację wyburzyli.
Tak.
O!
No mówię, idziemy jak po lodowisku. Ludzie o słabych nerwach, proszę tutaj lepiej nie wchodzić.
Powiem wam tak szczerze, widzowie, że ja tutaj się bałem wejść, ale jak wziąłem kamerę, to jakoś wszedłem.
Ciekawość jest silniejsza od strachu.
A jeszcze tu obok jest.
Tutaj zejdziemy zobaczymy dotąd. To powiemy dwa słowa. Po drugiej stronie takie samo pomieszczenie mamy z takim samym przejściem. Taka sama sytuacja. Woda, widać jakąś zabezpieczenie. Przejście takie samo jak to po drugiej stronie, symetryczne, oczywiście lustrzane. Tak samo odprowadzenie powietrza. Tu jedno, tu drugie.
Też filterek.
Filtry połączone z powierzchnią jak na początku.
No i dlatego warto, widzowie, było poczekać na rodzynkę.
No dobra. Zachęcam was do bardzo dużego subowania, lajkowania i dobrego komentowania za to, że się odważyłem tu wejść, widzowie, bo to nie jest tak łatwo.
I po całości. O, bardzo ładnie widzimy rury, zawory wody. Wszystko połączone z tamtymi pomieszczeniami dużymi. I tak to wygląda. Niebezpiecznie na pewno. Drabina tutaj niestabilna. Może uda mi się stąd wyjść, zobaczymy. Kilka.
Ogólnie jesteśmy tutaj na dachu. Jest tu odpowiedź ten... Jak to nazwać?
Te otwory, co widzieliśmy w dachu, to właśnie.
Tak, te otwory, te rury, co są w dachu, to właśnie jesteśmy, to tutaj się znajdują.
I tam kolejne. Stoimy na dachu pomieszczeń, które przed chwilą widzieliśmy.
Jesteśmy na tym pomieszczeniu, co byliśmy wcześniej. O, tutaj jest nawet widać.
Tak, tutaj rura odpowietrzająca, którą...
Którą żeśmy nagrywali z dołu.
A ogólnie wszystko znajduje się w lesie.
To taka krótka panorama dla was, żebyście widzieli, że tu wszędzie las. A jeszcze tu obok jest
Tutaj zjedziemy zobaczymy dotąd. To powiem dwa słowa. Po drugiej stronie takie samo pomieszczenie mamy z takim samym przejściem do wozy. Taka sama sytuacja. Woda, widać jakąś zabezpieczenie. Przejście takie samo jak to po drugiej stronie, symetryczne, obicie lustrzane. Tak samo odprowadzenie powietrza. Jedno, to drugie.
też filterek.
Filtry połączone z bagażnikiem jak tutaj na początku.
No i dlatego warto widzowie było poczekać na rodzynkę.
No dobra. Zachęcam was do bardzo dużego subowania, lajkowania i dobrego komentowania za to, że się odważyłem tu wejść, widzowie, bo to nie jest tak łatwo.
Teraz.
Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Za, bardzo proszę o duże subowanie, e, za to, że się poświęciłem i tam zszedłem. E, I dziękuję za oglądanie, subujcie kanał, cześć.